Chcę wam powiedzieć dzisiaj o Jezusie, którego poznałam. Okazało się, że Jezus, którego poznałam, to nie jest postać, którą można czymkolwiek przekupić. Ja sądziłam, że mogę wkupić się w łaski Boga. Już ci powiem jak. Myślałam, że jak zrobię to, co powie mi system religii, to, co powie mi ksiądz, że jak będę chodziła do kościoła, spowiadała się regularnie, to Bóg będzie zadowolony. Na pozór prowadziłam dobrze chrześcijańskie i moralne życie, ale w moim życiu było niezadowolenie. W moim życiu było zgorzknienie, w moim życiu była śmierć. Nie było życia. I ja zaczęłam się zastanawiać, o co w tym wszystkim chodzi. Czy ten Bóg w ogóle jest? No bo skoro ja robię to, co On chce, a nic się nie zmienia w moim życiu, to czego jeszcze? Czego On ode mnie chce? Więc pewnego dnia bardzo się na Niego wkurzyłam i powiedziałam, że zacznę żyć swoim życiem. Zaczęłam imprezować, prowadzić takie życie. Ale w moim sercu nadal była pustka. I choć zakładałam maski i ludzie mówili, fajna dziewczyna jesteś i fajnie się ze mną spędzało czas, to kiedy wracałam do domu, to wyłam w poduszkę. I wiecie, o co chodzi. To chodzi o wasze serce. Bóg widzi twoje serce. Możesz udawać, ale co się z tobą dzieje, kiedy nie ma przy tobie znajomych? Czy jesteś szczęśliwym człowiekiem? Czy potrzebujesz ciągle jakichś bodźców, aby żyć? Ja powiedziałam, że nie chcę, Boże, żyć z tobą, ale po paru latach wegetacji otrząsnęłam się i zaczęłam prawdziwie szukać tego Boga. A że obkręcałam się w hip-hopowym środowisku, to pewnego dnia, kiedy zaczęłam zastanawiać się nad tym, czy Bóg prawdziwie jest i czego On ode mnie chce i po co ja jestem na tej ziemi i dokąd ja w ogóle zmierzam, to natrafiłam na płytę pewnego rapera. Zaczęłam słuchać i on, były okultysta, były dealer, były narkoman, alkoholik, powiedział, że spotkał Jezusa i że Bóg prawdziwie żyje. To mną wstrząsnęło, bo ja znałam wcześniej jego płyty, ja wiedziałam, jaki on styl życia prowadzi.
Ja wiedziałam, że go interesują narkotyki, dziewczyny, koncerty. A on mówi, że on poznał Jezusa. Zaczęło mnie to zastanawiać. I sobie pomyślałam, jeżeli on mógł spotkać się z Bogiem, to ja również mogę. I tak zaczął się proces mojego nawrócenia. Ja zaczęłam wtedy wołać do Jezusa. Ja chciałam się z Nim spotkać, ale z drugiej strony byłam wściekła na Boga. Byłam zawiedziona. Wielu jest wściekłych na Boga i wielu jest zawiedzionych. Może umarła twoja mama i obwiniasz o to Boga. Może odszedł od ciebie chłopak i obwiniasz o to Boga. Może nie miałeś co jeść jako dziecko i myślisz, że to Boga wina. Ja też obwiniałam Boga. I zanim zawołałam do Niego szczerze, z pokutą, to przeklinałam Go. Mówiłam, jakim Ty Bogiem jesteś. Skoro jesteś Bogiem, to wszystko możesz. A dlaczego to te całe zło wydarzyło się w moim życiu? Widzicie, to jest nieprzebaczenie. Wy też żyjecie z nieprzebaczeniem. Być może do Boga, być może do drugiej osoby. I tak jechałam po Bogu przez 2 dni. Cisnęłam Mu jak tylko mogłam, ale to było szczere. Wiecie, bo Bóg nie chce twoich wyuczonych modlitw. On chce twojego serca. Ja w swoim sercu byłam wściekła na Boga i musiałam Mu to wyrzucić. Ale trzeciego wieczoru doszła do mnie ogromna świadomość, ponadnaturalna świadomość, że działa mi się ta cała krzywda w życiu. Nie po to, bo Jezus chciał mnie czegoś nauczyć, albo On na mnie to wszystko zsyłał, ale dlatego, bo ja żyłam w odłączeniu od Niego i On nie mógł ingerować w moje życie, ponieważ byłam po stronie ciemności, po stronie diabła. Bóg jest tylko dobry. I ja wtedy zawołałam do Niego. Ja wiedziałam, że idę do piekła, mimo że byłam dobrą dziewczyną. O wiele lepsza niż inne dziewczyny. Za taką się uważałam. Stopniowałam grzechy swoje i cudze. Mówiłam, moje nie są takie złe. Ale spojrzałam na siebie, na siebie tylko. I powiedziałam, nie, ja idę do piekła, jestem grzesznikiem. Czuję to. I wiedziałam, że Jezus jest odpowiedzią. Bóg nie zostawia nikogo bez odpowiedzi. Miałam świadomość tego, że jestem grzesznikiem, ale wiedziałam też, że mam ratunek w Jezusie Chrystusie.
I ja do Niego zawołałam. I powiedziałam, że jeżeli Ty jesteś Zbawicielem, to ja przyjmuję zbawienie, które przygotowałeś do mnie. To było szczere. Powtarzam, Bogu chodzi o twoje serce. Nie chodzi Mu o ten cały sakramentalny system. I chcę ci powiedzieć, że od tego momentu wiem, dokąd idę. Narodziłam się na nowo z Bożego Ducha, bo spokutowałam ze swojego starego życia i przyjęłam nową naturę. Dostałam nowe życie. Miałam dosyć swojego starego życia i dostałam nowe. Został we mnie wylany. Została na mnie wylana Boża miłość. Ale to nie jest ta miłość, która jest sentymentalna. Ta miłość, która mówi, bądź dla mnie miły, to ja będę dla ciebie. Wielu mówi, że Boga nie ma. Wielu mówi, nic On dla mnie nie zrobił. Ale spójrz na moje ramię. Życie za życie. On położył życie za ciebie, abyś ty mógł żyć. Życie za życie. On umarł na krzyżu po to, abyś ty mógł żyć lepszym życiem. Nie tym, jakim teraz prowadzisz. Nie tym, w którym musisz się starać. Nie tym, w którym musisz być kimś. Ja od kiedy poznałam Jezusa, żyję całkiem innym życiem. Ta doczesność, która jest teraz, nie jest moim udziałem. Ja jestem tu tylko na chwilę, ale zaraz wracam do Ojca. I nie przeraża mnie koronawirus, inne rzeczy. Dlaczego? Bo to jest dla mnie tylko na chwilę. Bo mam ogromną świadomość tego, że Jezus wraca i kiedyś to wszystko się skończy. A dla ciebie to życie to jest wszystko, ale jest wieczność. I ona nigdy się nie kończy. To jest przerażające. Wielu ludzi mówi, że po śmierci trafię tam, gdzie Bóg zechce. To jest kłamstwo. Chcę ci powiedzieć i złożyć dziś na ciebie odpowiedzialność. To ty decydujesz na to, gdzie spędzisz swoją wieczność. Dlaczego tak? Ponieważ Jezus zrobił już wszystko, abyś mógł zostać zbawiony. Tak naprawdę zbawienie jest na wyciągnięcie ręki. Zbawienie to dar.
Czy dziś uwierzysz w ten dar i go przyjmiesz? Ja zawsze chciałam być zbawionym człowiekiem. Zawsze chciałam trafić po śmierci do nieba i żyć z Bogiem. Ale myślałam, że muszę sobie zapracować. Aż do czasu, kiedy prawdziwie zawołam do Jezusa i zrozumiałam, że moje uczynki, te dobre i te złe moralnie, są niczym w oczach Boga. Jezus zasłużył na twoje zbawienie i On ci to dał. Musisz w to jedynie uwierzyć. Jezus jest doświadczalną osobą. To jest Bóg. Nie jesteśmy dzisiaj tutaj, bo nam się nudzi i nie mamy co robić. Mamy bardzo bogate życie, mamy rodziny, ale jesteśmy dla was. Ten, kto szuka. Ten, kto szuka. Słowo Boże mówi, że kto szuka, ten znajdzie. Jeśli się zastanawiałeś nad tym, czy Bóg istnieje, jaki On jest, to chcę ci powiedzieć, że dziś nie jesteś tu przypadkiem. Znalazłeś się tu, bo szukałeś, bo zacząłeś się zastanawiać nad Jezusem, nad Bogiem, nad tym, dokąd to wszystko zmierza. A dziś ci mówię, uwierz w Syna. Uwierz w Syna i bądź zbawionym człowiekiem. Nie z uczynków, ale za darmo. W tym świecie to jest bardzo trudne dostać coś za darmo, prawda? A nawet jak ci ktoś coś daje, to potem ma takie coś, że mógłbyś mi się odwdzięczyć, ale Bóg ci dał zbawienie za darmo. Czy dziś to przyjmujesz? Amen.